Cześć, z tej strony wersja Plus. Dzisiaj znowu wybraliśmy się do Tarnowa. Czemu? Bo troszkę dziwna tak stało. Tak więc witamy znak Tarnów. A my zmierzamy się właśnie do tego miasta. Tak więc zapraszam do oglądania. Znajdujemy się na ulicy Promiennej. Jeszcze chciałbym podziękować innej osobie, czyli Suce za dotarcie do tego miejsca, za chęć pomocy. Ulica Promienna 24, klatka pierwsza. Kurde. Mamy windę z ręb. Fajnie, niestety. A konserwuje Orona. Może być wymieniona. Mamy 10., 8. Pięknie wygląda. Niestety oświetlenie zostało wymienione. O, patrzcie. Pierwsze, żeby... Jak widać. Zaraz zadzwonię do... Zobaczymy. Jest dzisiaj z nami też pan Aleksander. Pozdrawiam. Brak lustra. O, pierwsze. Klatka druga. Patrzcie, mamy osiedlóweczkę. Kolejny raz. Piąteczka. Tu mam takie reklamniczki, jest to Tarnów. No i na parter. Zobaczymy alarm. Oryginalny. O proszę. Termin następnego badania, no i konserwator, wiadomo, kiedyś był krakdźwig, bo teraz konserwuje Orona. Dobra, parter. To jest wyłącznik.
Pa. Jesteśmy na ulicy, mamy tu niestety krak dźwiga, jak widać. W budynku 22 klatce drugiej jest niestety krak dźwig. Taki zielony. Siema. Tu reklamy. Wyświetlacz jak krak dźwiga. Oświetlenie. Rok budowy 2010. 450 kg i 6 osób. Bardzo mała. Jak na Pilotów 28 w Krakowie jest niestety taki sam krak dźwig, tylko że rok starszy. Trzecie. Takie same dźwięki z maszynowni, niestety falownik ma. Już wymieniony krak. 10. piętro. Nawet, słuchajcie, nawet Tarnów jest lokalna firma krakowska Krakdźwig. Słuchajcie. W klatce, do klatki pierwszej też pójdziemy. Nie wiem, jaka to ulica, ale nie wiem, zaraz zadzwonię do Sówki i zapytam się, gdzie jest ten krakdźwig. Dobra. Tak jak widać. Trzecie piętro. Takie strzałeczki. O, dzięki. Promienna 22, klatka 1. Jak widzicie, oby tu był zręb. No niestety nie. Jest kolejny krakdźwig. No, z 2013. To na 5. Wygląda jak GMV. Znowu zielony. Taki siema. Tu reklamy. Będzie 5 wind w jednym filmie. W Tarnowie. Ale niestety tu też jest krakdźwig, jak widać. Zero. On niestety gada. Ale trudno. Przycisk, wiatraczek, wentylator. Wyłączaj to, proszę cię. Zagłuszyliśmy windę. Konserwuje Orona. Tak jak wszędzie w Tarnowie. Dobra. Opa. Więc kolejny raz mamy windę. No. Co ciekawe, to mamy taki inny przycisk.
Ale Tarnów, wiadomo, wszystko jasne. To nie już nie Włocławek. Widzisz? Tu jedynie na piąteczkę.
Zamykanie drzwi.
2023 jest dzisiaj z nami też pan Aleksander.
Jazda w górę.
Kiedyś nie mówiła, a teraz mówi. Takim obiciem, takim niebiesko-białym. Kolejny raz nówka z Tarnowa.
Piętro piąte.
Wezmę kamerę na inną stronę, żeby nikt nie dostał przypału. Pokażę tylko sam widoczek. Taki widoczek na Tarnów. Ale niestety tu jest już wszystko do po wymianie, jak widać. Mamy kolejny raz Oronę. I tu piętro wskazywacz. Taki sam jak na Ślicznej 36. To tylko na zero. Dobra.
Zamykanie drzwi.
Wiatraczek. Nie ma tu kamery, ale jest takie fajne oświetlonko.
Jazda w dół.
525 kilo i 7 osób. Taka instrukcja od Oronki. Dobra. Zero.
Piętro główne.
Tu już nie ma już w ogóle znaczku. Dzięki za oglądanie z Tarnowa. Pokażę wam. Dobrze, to dzięki za oglądanie. Jeszcze chciałbym pozdrowić Sówkę. Dzięki za oglądanie.